Okej. Najważniejsze pytanie, jak zacząć biznes, gdzie znaleźć pomysł, gdzie znaleźć swoją własną ideę na stworzenie swojego biznesu, swojego startupu. No i tutaj pojawiają się schody, tu zaczyna być problem z tego względu, że nikt ci tego nie powie. Wszystko zależy od tego, w czym się specjalizujesz, co lubisz, co oglądasz, jakie masz środowisko, gdzie twoja rodzina pracuje. I powiem Ci przede wszystkim, jak to wyglądało z mojej strony. Rok 2018 byłem na wakacjach w pracy, na budowie i obsługiwaliśmy klienta, który prowadził 3 salony jubilerskie w Paryżu. Człowiek, który posiadał blisko 70 lat, biznesy prowadził od ponad 50 lat, więc to jest człowiek starej daty. Do tej pory jak coś robił w taki sposób, no to nie chciał tego zmienić. Obserwowałem go nieraz, zapraszał mnie na obiady, dużo rozmawialiśmy o tym, jak wygląda jego biznes, czym się zajmuje. I jedynie, co mnie najbardziej denerwowało, to, że codziennie jego praca od 12 do 13, od 11 do 12, tuż przed mili, wyglądało to na tej zasadzie, że siedział, bezpośrednio sprawdzał ceny surowców, ceny złota, jakie są aktualnie na rynku. I chodziło o to, że miał ze sobą zeszycik, taki A3, A4 zeszyt i sprawdzał, kiedy kupił dany pierścionek, kiedy kupił daną biżuterię, w jakiej cenie była wtedy cena stok, czyli cena rynkowa złota za gram, za uncję. I do tej ceny aktualizował aktualne wartości, sprzedając produkty u siebie w salonie jubilerskim. Chodziło o to, żeby nie sprzedawał czegoś z gorszą marżą. Cały czas podbijał, podbijał, szukał, weryfikował, jak to wyglądało na rynku. I u mnie pojawił się pomysł, czy to jest tylko i wyłącznie jedno rozwiązanie, żeby coś takiego robić. Przyjechałem do Polski po wakacjach, wróciłem na studia i pierwszą myśl, którą była u mnie, to, że chcę stworzyć własny startup. Chcę pomóc temu człowiekowi w taki sposób, żeby nie musiał wykonywać tych tak zwanych karkołomnych elementów swojej pracy bezsensownej dzień w dzień. Poszliśmy na Startup Weekend, czyli było to wydarzenie piątek, sobota, niedziela. Chodziło o to, żeby stworzyć innowacyjny pomysł. No i naszym celem było przede wszystkim stworzenie takiego systemu magazynowego, coś, co ułatwi pracę jubilerom, coś, co akurat będzie monitorowało cenę złota, będzie cały czas edytowało, nie będą musieli tego robić.
I o zgrozo dowiedziałem się, że coś takiego <laughs> istnieje, tylko akurat pan Jean-Pierre nie chciał z czegoś takiego korzystać. To się nazywają systemy ERP, systemy do magazynowania danych produktów. No i tutaj poszliśmy na właśnie ten startup weekend, poszliśmy stworzyć jakiś biznes, więc trochę szkoda by było zmarnować tę okazję. I tutaj już na wydarzeniu, na samym evencie zrodził się kolejny pomysł. Co takiego akurat wyróżnia, gdzie jest problem taki prawdziwy w niszy jubileryjnej. No i tutaj zrodziło się przede wszystkim generator do projektowania biżuterii online. Czyli ty, jeżeli jesteś zainteresowany tworzeniem biżuterii, chciałbyś otworzyć swój własny zakład jubilerski, musisz posiadać blisko 1 000 000 złotych w gotówce. Z tego względu, żeby wynająć lokal, urządzić go i stworzyć przede wszystkim tak zwany showroom, czyli po prostu mieć towar, który chcesz pokazać klientom. Jeżeli jesteś indywidualnym projektantem, no takie pieniądze ciężko bezpośrednio łatwo, no nie jest łatwo znaleźć takie pieniądze, więc naszym celem było przede wszystkim stworzenie produktu cyfrowego, czyli aplikacji webowej, strony, serwisu internetowego. Trochę będę więcej o tym mówił za niedługo. Chodziło o to, że chcieliśmy stworzyć generator do projektowania biżuterii online. Siedzisz sobie po prostu przed komputerem, tworzysz model 3D pierścionka, kolczyków, wybierasz szlif kamienia, <clears throat> kamienia szlachetnego, jak ma wyglądać korona, czyli mocowanie bezpośrednio tego kamienia, jak ma wyglądać obrączka i w ten sposób byłeś w stanie stworzyć indywidualny projekt, taki jaki chciałeś, swojej własnej biżuterii. Nie musiałeś chodzić po aparcie, kruku, szukać, cały czas mówić, że nie, chciałbyś trochę inny i zawsze w takich sklepach odpowiedzą, no niestety nie mamy czegoś takiego, zapraszamy po prostu wtedy, wtedy, może sezon się zmieni. A ty chcesz na teraz. Więc docelowo stworzyliśmy pomysł, stworzyliśmy ideę, złożyliśmy dokumenty do platform startowych. Chcieliśmy wystartować z dosyć dużym dofinansowaniem, blisko 1 000 000 złotych, na stworzenie tego serwisu internetowego. Niestety dowiedzieliśmy się, że nie mamy doświadczenia jako komercyjnego, nigdzie wcześniej nie pracowaliśmy, nie posiadaliśmy wiedzy takiej biznesowej, jak ten produkt przede wszystkim stworzyć. I cały czas odkładałem go na później, na później, na później. Teraz, jak nie jak niekiedy. Będę chciał Ci przede wszystkim udokumentować, jak stworzyć ten produkt. Rozwinąłem ten pomysł, tę ideę o dosyć kluczowe funkcjonalności, z tego względu, że chciałbym dodać tutaj wizualizację tego pierścionka, czyli jeżeli stworzysz swój własny komponent na komputerze, jesteś w stanie zamówić prototyp wydrukowany na drukarce 3D, przymierzyć go bezpośrednio w domu, bądź ewentualnie, jeżeli nie chcesz zamawiać prototypu wydrukowanego na drukarce 3D, możesz zrobić wizualizację AR, czyli bierzesz telefon, skanujesz swoją rękę i bezpośrednio na aplikacji mobilnej pokazuje, jak pierścionek miałby wyglądać. Chodzi też o, no, specjalizowaliśmy się cały czas w sztucznej inteligencji i chodzi o to, żeby ten proces tworzenia pierścionków dodać przede wszystkim algorytmy AI, które pomogą, usprawnią, przyspieszą ten proces tworzenia biżuterii. Tutaj chciałbym też trochę dodać blockchaina i w ogóle, ale to jest właśnie ten etap, kiedy my tworzyliśmy pomysł na własny biznes, pomysł na własny startup. I chodzi o to, że musisz doszukiwać się okazji czegoś, komu chciałbyś przede wszystkim pomóc. Jeżeli chodzi o klienta końcowego, sprawdź bezpośrednio, czy grupa klientów, konsumentów posiada ten sam problem, co ty akurat go zlokalizowałeś. Jeśli widzisz jakąś firmę, czy jest bezpośrednio jakiś problem, który występuje u pracowników, u grupy pracowników. Najczęstszym problemem dzisiaj, jeśli chodzi o przemysł i wytwarzanie nowych elementów, jest problem z przepisywaniem dokumentacji. Tak, mamy 2023, mówimy o sztucznej inteligencji, a dalej są firmy w Polsce, które pomiędzy programami, pomiędzy komputerami muszą przepisywać wszystko z palca. Nie ma czegoś takiego, że wyślij na zaprojektowany w CAD-zie, jako w Paincie albo w czymś takim dokument, nie mogą wysłać po prostu na drukarkę CNC, jako obrabiarkę CNC, żeby to zautomatyzować, żeby to po prostu inżynierowie, którzy dostają 10, 12, 15 tysięcy złotych miesięcznie, spędzają blisko 3 godziny tam tygodniowo, żeby przepisywać po prostu pomiędzy komputerami. Więc to jest bezsens. Tym się zajmuje akurat firma mojego znajomego, więc to jest problem, który można rozwiązać. W taki sposób możesz znaleźć pomysł na siebie, w jaki sposób znaleźć rozwiązanie, znaleźć niszę, znaleźć przede wszystkim pomysł na biznes. Także to jest moja historia. A chciałbym przede wszystkim, żebyś poszukał w swoim otoczeniu, czy jest coś, co chciałbyś zrobić takiego. Więc na teraz to tyle. Także zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Cześć.